Hej, hej, witam was kochani w kolejnym odcineczku z Heroes of the Storm, kolejny odcineczek dla Ploczka, żeby nie mówił, że za pięć dyszek to tylko jeden odcinek, o, nie wykazałeś się i jeszcze wygrałeś, a miałeś przegrać, żeby było śmiesznie. Dobra, Ploczku, dobra, Ploczku, żeby było, teraz już jasne. Drugi odcineczek z Hotsa dla ciebie, specjalnie dla ciebie, Ploczku. Bo to jest twoja ulubiona gra zaraz po farmieniu, e, awczącym farmieniu w najemnikach expa do, do Hearthstone'a. To jest twoja druga ulubiona gra, więc Ploczku, dla ciebie, dla ciebie, dla ciebie. Poza tym, jak się mam do tego, do, do tej gry takie luzackie podejście, jak miałem w ostatniej grze, to nawet się człowiek nie denerwuje. Placówka na Braxis, ajajaj, to jest niedobra mapa. To jest niedobra mapa i tutaj nie chciałbym pikować Soni, bo okaże się, że będę musiał się bić o nadajnik na, na punkcie. Później wam pokażę, o co chodzi w tej mapie. I jak trafi mi się jakiś Gazol, czy jakieś Rexaro albo coś, a jeszcze nie daj Boże Artanis, który będzie chciał se staki wbijać, to będzie ciężkie. To będzie ciężkie i te teamfighty są też ciężkie, więc jeżeli miałbym iść na solo linię, to kimś innym, a najlepiej bym sobie nie poszedł na solo linię. Może w tej grze się dopasujemy do drużyny, co będzie śmieszniej. Będzie śmieszniej, bo wtedy na pewno przegramy, bo będziemy musieli albo leczyć, albo tankować, bo D P S-y się spikują i później nic nie będą robić, więc będzie śmiesznie przynajmniej. Także w Braxisie ja nie bardzo chcę tą Sonią na topie. Grałbym tą Sonią, spoko, tylko dużo zagrożeń jest. Artanis pod staki, który po prostu im dłużej będzie ze mną stał, tym dłużej yy, będzie się ze mną tutaj bujał. A z drugiej strony, czy ja muszę wygrywać punkt? Czy ja muszę wygrywać punkt? Skoro moja drużyna będzie hard carry, yy, to ja se mogę tylko na punkt, na, na, na topie postać i posołkować. O, moja drużyna będzie miała Mephisto, to człowieku! To my se po prostu posołkujemy na topie i nic więcej. Najwyżej zmienimy się jakoś. Jak będzie jakiś trudny bohater do walki na topie, to się weźmie, nie wiem co, Stada? Albo jakąś Kirę. No Kirę, za Kirę moją ploku to trzeba więcej niż pięć dyszek zapłacić, żeby zobaczyć te mi- misowane skillshoty. To niestety za pięć dyszek to nie wchodzi w grę, że Kirę za pięć dyszek zobaczysz, o nie, nie. Za Kirę to musisz, wiesz, nerkę sprzedać i dorzucić lewe płuco. <laughs> Nie ma letko. Nie ma letko, moi drodzy, nie ma letko. Nie ma letko. Ragnaros, no to jest dobry ban. O Jezu, jak ja się cieszę, że mnie nie będzie na bocie. Jak ja się cieszę, że mnie nie będzie na bocie. Jak ja się cieszę, że mnie nie będzie na bocie. Tu już od razu chronia idzie, bo nie chcę być blisko tych bomb Keltasa.
Dobrze, dobrze. Asmodan też nie chce być blisko, Regar, czyli nie mamy tanka tak naprawdę. Jest dobrze. No pikuj Asmodana, dobrze. Asmodan to jest dobry pik. I mamy tanka. No i pięknie. Asmodan i Chronia to są herosi, którzy mają dość daleki dystans w wielu swoich skilli. Asmodan w brązie to jest tylko rzucanie kulki i ucieczka, więc, więc jak on podejdzie <clears throat> do zasięgu Keltasa, to to będzie jakiś tam ten święto lasu. E, możemy poprosić o bana Artanisa. Hmm, ban. Co się stało? Dlaczego oni mi zabrali Sonię? Nie, dlaczego oni mi zabrali Sonię? Dlaczego oni mi zabrali Sonię? Bruiser, Bruiser, Bruiser. Hmm, dobra, my musimy się z Sonią bić. To jest problem, więc co? Weźmiemy sobie Lultanisa i będziemy sobie staki stakować? Po prostu staki stakować? Staki stakować po prostu? Yy, czy weźmiemy sobie coś, czym nie będziemy się chcieli w ogóle bić z tą Sonią? Na razie zobaczymy, co oni prepikną. Wiemy, że z tej puli bohaterów coś będziemy sobie wybierać. Z tej puli bohaterów będziemy sobie coś wybierać. Yy, wolelibyśmy teraz nie wybierać. Yy, ale jeżeli będziemy musieli, to wolimy wziąć Artanisa czy Irel. Yy, z Irel będzie ciężko. Może też jakiegoś Ksula albo Therala. No weźmy Irel. Weźmy sobie Irel. Ona nie robi nic, poza tym, że se skacze, więc... Więc jest idealnym herosem, żeby przegrać solo linię z Sonią. <laughs> Bardzo ciekawy czat. Yy, Prepix so I can ban. Gr, b, g, b, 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 English please. Proszę bardzo. English. <laughs> Tak, moi drodzy, Heroes of the Storm to jest umarła gra, którą Blizzard opluł. Yy, ta gra dogorywa. Najbardziej aktywnym serwerem, który jeszcze jest, to jest serwer mm, europejski, potem amerykański, ale europejski jest najbardziej popularny jeszcze. W dużej mierze dzięki Rosjanom. <laughs> W dużej mierze dzięki Rosjanom. W dużej mierze dzięki Rosjanom. Także my Irelką będziemy sobie grali w zasadzie pod to, żeby sobie sołkować i nic więcej nie robić i nie zginąć. Nie mają jakiegoś takiego czysto roamingowego bohatera.
O Boże, Tasarde, Tasadarre. Dramat. Dramat z Tasarde, Tasadarre, bo już widzę, jak będzie stał i laserkiem stojąc w miejscu strzelał i dostanie sześć bomb od Keltasa, nie? Już to widzę. Niestety. Dobra, posterunek na Braxis, placówka na Braxis. Yy, złośliwi Polacy nazwali tą mapę palcówka na Braxis. Yy, zajmij nadajniki, zapełnij cele, przetrwaj szturm zergów. Ta mapa potrafi zakończyć się w, na trzynastym levelu. <laughs> Tak. Bo te zergi są tak O P, że jak się drużyna wywali jeszcze przy tych zergach, co często ma miejsce, to po prostu te zergi, pierwsze zergi potrafią wejść już nawet pod core, drugie zergi skończyć grę i w zasadzie G G, nie? I w zasadzie G G. Eee, więc tak to, więc tak to, więc no Sonię mi zabrali. Nie, nie jestem z tego faktu zadowolony, ale na jej kręciołka mamy odpowiedź. Też wziąłem Irel pod tym kątem, żeby mieć odpowiedź na jej kręciołka. A więc my będziemy tutaj uważnie naszych skilli używać i starali się będziemy przerywać jej kręciołki. Przerywać jej kręciołki. Natomiast nie wygląda to dobrze. Keltas jest dość dobry w brązie. Tychus jest dobrą odpowiedzią na Diablo. Mei jest wkurzająca i może tutaj no i ten Tasarde, Tasadarre, którego mamy, no jest gorszy niż, niż Chronia. Chronia byłaby tutaj lepsza. Szczególnie, że ten punkt się zajmuje, stoi na nim, więc Chronia może wtedy całe swoje kombo tam władowywać i być zadowolona, tak? No i Asmodan, który jest niezły, ale jest postacią, która się stakuje. Tak naprawdę największe value dostaje od szesnastego levela w górę, kiedy na szesnastym dostaje procentówkę, na dwudziestym dodatkowy bonus za staki. No i tak naprawdę do dwustu staków niewiele robi ta kulka, przy czterystu stakach już robi naprawdę wiele. Ale często na tej mapie niestety zanim Asmodan się nastakuje, to gra się kończy. Oni takich herosów nie mają. Oni mają herosów, którzy są herosami od pierwszego levela i będą się wzmacniać, a my mamy takiego herosa jak Tasadar, który jest trochę kupą i mamy komunikację w języku angielskim, jak widzicie. No i mamy Asmodana, który się będzie stakował i może się nie dostakować do końca, do końca gry. My gramy Irelką, to jest solo laner. <laughs> Zdolności podstawowe zapewniają pancerz fizyczny. Diablo przyszedł sobie na topa. Nie, Diablo idzie midem, moi drodzy. Ta, to jest dwuliniowa mapa, jest tylko top i bot. Nie ma mida, tu jest boss, nie? A Diablo nie wie, czy idzie na topa, czy na mida. Zdecydował się, że idzie solo liniować topa. Co ty tu robisz?
Co ty tu robisz? <laughs> Co ty tu robisz? Dobra, zdecydował się, że jednak zamiast na topa idzie na bota. Dobrze, że nie na mida. Często zdarzają się takie gry, że ludzie chodzą na mida. Szukają tutaj mida. O, Sonia została na bocie. Uważajcie, bo tam ich jest piątka w takim razie.
Zachowajmy ostrożność.
To skoro Sonia została na bocie, to my sobie tu posołkujemy. Chyba że przyjdzie tu do nas ktoś inny na bota, ale raczej są w piątkę na bocie. Więc my sobie tutaj Irelką podsołkujemy elegancko. Troszkę się podleczymy do pełnego zdrowia i elegancko sobie poczekamy na kolejną falę minionów. W międzyczasie nasza drużyna się zaraz wywali, yy, bo to przecież o to chodzi, yy, że jak są cztery na pięć i widzą, że są w osłabieniu, to należy się bić. Sonia przyszła, dobrze, to my o. Mamy coś takiego na jej Whirlwinda, że ją odrzucamy. Bum, nie ma Whirlwinda. Leczonko. Spadaj. Spaduwa.
Nadajniki się aktywowały. Przejmijcie nad nimi kontrolę. Błagam, oby to zadziałało.
Dobra, nie mam many. O, Asmodan mi pomaga, dobrze. Nie mamy many, więc bierzemy studzienkę i idziemy po kuleczkę. O, Tasarde, Tasadarre już tutaj powalczył. Spaduwa. Dobra, chłopaki już powalczyli, możemy sobie stąd iść. Pierwsze zergi przegrane, moi drodzy. Pierwsze zergi przegrane. Możemy sobie stąd iść. Nasza drużyna już zwyciężyła. Nasza drużyna już zwyciężyła. Wygraliśmy wszystko. Możemy sobie iść po manę do bazy. Przygotować się na obronę zergów. Są dwa nadajniki, jeżeli jakaś drużyna zajmuje oba nadajniki, ładuje się nadajnik i ta drużyna dostaje sto procent zergów, a drużyna przeciwna dostaje zergów. Yy, dobra, to chcę. Yy, zergi będą szły górą, więc idziemy się bronić. Nasza drużyna postanowiła zejść na topa i wziąć nadajnik przy dziewięćdziesięciu sześciu procentach. Co za chytry plan. Diablo postanowił sfidować. Gdzie się kręcisz, głupia szlamo? Gdzie się kręcisz, powiedziałem, nie trafiłem. Bitka teraz na topie, na topa się przeniosła. O, odrzucili mnie.
Zostaw Asmodana! Zostaw Asmodana, dobrze. Nawet zabiliśmy coś, ale niestety mamy wszystkie zergi. Dobra, musimy się wyleczyć, bo mamy bombę na sobie. Za dwie sekundy studnia. No i gdzie jest nasz clear do zergów? Tasadar, yy, który awczy. Yy, to jest nasz clear do zergów, numer jeden. My bierzemy tutaj tylko to. Próbujemy tutaj jakimiś skokami desperacji wyczyścić trochę tych zergów. Mamy bombę, odejdźmy od budynku. Jest Diablo. Ogłuszmy Sonię, może ją się uda zabić. Dobrze. Wyczyśćmy tutaj troszeczkę te miniony jeszcze. Keltas. Dobra, ze skoku. No dużo nie straciliśmy, najgorzej nie jest, gorzej, żeby tracimy bota. Fort na bocie jest stracony. Mm, więc nawet nie ma po co tam iść. Mamy siódmy level, dosiadanie następuje natychmiast, pozwoli mi to troszeczkę szybciej się tutaj powracać na, na mapę i poruszać się po mapie. Mm, nasi puszują topa, dobrze. Bot prawie obroniony. Tamci chcą pomocy na kampie, ale przeszli obok mojego kampa i nikt nie wyraził ochoty pomocy, ale już na innym kampie to chętnie by chcieli pomóc. Dobra, cofamy się po manę, tak? Tasadar już wywalczył. Wygrał wszystkie turnieje. Asmodan też wygrał wszystkie turnieje. Zwycięstwo kolejne. Już jest dwa do pięciu w zgonach. Expa już tracimy ponad pół levela, więc gra wygląda podobnie do tego, co planowaliśmy, czyli tak to będzie po prostu. Ruskie fidery w drużynie. Ruskie fidery w drużynie i Tasarde, Tasadarre, które nic nie robi. Utracony fort, my sobie robimy po prostu kampa. Diablo przychodzi tu oczywiście pokazując, że my tu jesteśmy, bo nie może przejść naokoło. Musi bezczelnie wejść obok przeciwników, żeby im pokazać, że my robimy tutaj kampa, żeby przypadkiem zachciało im się wejść, tak, dziesiąty człowieku, żeby akurat przyszli i zaraz sobie wzięli tego kampa, dobra. Na szczęście udało się, bo Diablo nie mógł oczywiście wejść normalnie.
Nadajniki się ładują. Zergi robią się niespokojne.
Boss tutaj się bije z nami. Najlepsza opcja na bossa to... Uciekamy, Macieju! Bo przecież Tasarde zginął od bossa, bo to najlepiej bić się w bossie, bo po co bez bossa? I teraz im oddać tego bossa. G G. Fight at boss.
Oczywiście Asmodan w ogóle nie przyszedł. <laughs> A teraz na nas będzie szedł na boss, na nas, na dajniki, o tak. I teraz jest pingowanie na Asmodana, że to jego wina, bo go nie było, bo tak byśmy wygrali. Tak, teraz wejdź Asmodan na to. No, gdybym pół sekundy wcześniej to zrobił, ale teraz bijemy się dziewiąty na dziesiąty, co y, będzie skutkowało kolejną porażką. Tak jest. Więc tutaj idzie ziemniak na naszego kolegę, my sobie wskakujemy na Monta, bo wiemy, że on tego nie przeżyje. Y, więc G G well played. Mamy dziesiąty, y, a nasza drużyna sobie fiduje. Mm, więc gierka w stylu, typowa gierka w brązie, hard to play with trolls. Yes. Powiedział Diablo, który nic dobrego jeszcze nie zrobił druż- dla drużyny. Nie? Przynajmniej ja nie, za-, nie, nie widziałem. Trzeba stąd uciekać, oni, chociaż oni puszują topa. E, wszystko, co jest do czyszczenia zergów w naszej drużynie, czyli Asmodan i e, ten. Odpalimy sobie R-kę, żeby nas tutaj te zergi trochę wyleczyły. I stąd pójdziemy. Wszystko, co jest dobre w naszej drużynie na odpuszowanie zergów, jest na topie i zaraz zginie, a zergi sobie idą. Bo przecież nie ma Asmodana, nie ma Tasadara. Po co, głupku, kurde, po co czyścić zergi? No po co? Po co czyścić zergi? Niech one sobie idą. Pikowaliśmy sobie herosów na czyszczenie zergów, ale po co? Nie ma takiej potrzeby. Zergi są, to zergi pójdą, tak? Zergi są, to zergi pójdą. Maciej będzie je młotkiem czyścił, nie? Maciej będzie je sobie czyścił młotkiem. Dobra, pan Regar używa sobie ultę sam na siebie, bo by zginął. Uczciwe. Yy... <laughs> Przetrzymał ją cały teamfight, gdzie poginęli, yy, ale teraz może ją z czystym sumieniem sam na siebie użyć. Ja tam nie idę się w ogóle bić, bo mi się nie chce. Ta gra jest po prostu już skazana na niepowodzenia na razie, więc wolę zrobić kampa, szybciej może się do trzynastego zbliżymy, ale tu widzę, cała drużyna ciągnie wszystkich. Nie wiem, jak oni chodzą, ciągną wszystkich. No i zaraz oddamy tego kampa, bo przecież ciągną wszystkich tutaj, ciągną wszystkich. Dobra. Nie oddaliśmy kampa, przynajmniej tyle dobrego. Oczywiście nikt nie wyjdzie z muru, bo po co?
Ja nie mam ulti jeszcze przez dwadzieścia sekund, więc muszę troszeczkę się wycofać. Bo ja bez ulty to będę troszeczkę bity bardziej. Próbujemy tam Keltasowi napruć trochę krwi. Tylko na razie Keltas nam psuje krew. Niestety spalił nas Tychus procentówką. Tychus atak podstawowy, atak podstawowy, atak podstawowy. Tak jest, spalił nas Tychus momentalnie. Nasza drużyna za to zabiła w końcu coś. Niesamowite. Nasza drużyna w końcu coś zabiła. No my zaczęliśmy pierwszy zgon. Tassadar, tak jak mówiłem, najlepszy heros będzie tutaj w wydaniu. Asmodan, pomimo tego, że patrzcie, prawie ma dwieście staków, więc Asmodan nawet najgorszy nie jest, bo jakoś się stakuje, tak? Jest szansa, że to coś da, tak? Jest szansa, że coś da. Wbił dwieście staków. Wbił dwieście staków, jakim buildem gra w ogóle Asmodan? No dlaczego ja oglądam build Asmodana, skoro jest stracony keep na dole i idą katapulty w Kora już. Tak jak wam mówiłem, ta gra potrafi się skończyć na trzynastym levelu, zanim będzie jakikolwiek pożytek z late, late game'owego Asmodana i to właśnie tak wygląda. To właśnie tak wygląda. Cały czas jesteśmy w plecy, yy, dzięki feedom. No, Tassadar nie jest najlepszym herosem, szczególnie jak się nim tak gra, że się stoi, a przeciwnik ma taką drużynę, która... Yy, która... Dobra, weźmy to. A przeciwnik ma taką drużynę tak, O B J, O B J, niech katapulty idą w Kora, niech zniszczą Kora, ale O B J. To jest kolejne brązowe zagranie, czyli O B J jest najważniejszy. Rzućmy wszystko, bo O B J yy, i sfidujmy. I sfidujmy, dajmy im jeszcze szesnasty level szybciej, bo przecież najlepiej. Asmo is an overtroll, why? Bo O B J. Tak, can't be so dumb. Uciekamy od procentówki i od przeciwników. Report. Wszyscy wszystkich reportują. Tak jest. My sobie tutaj wyleczymy się. O! I Diablo możemy teraz pięknie zreportować. Zgłoś. Zniewagi pisemne. Brzydko napisał na czacie. Fucking. Tak nie wolno pisać. No i teraz wchodzi w nas sto procent zergów, które najprawdopodobniej skończy grę. I boss jeszcze to już jest na powie. Na, ee, to już jest na pewno koniec. Mm, to już jest na pewno koniec. Boss idzie też topem, więc to jest o tyle dobrze, że będzie jedna linia do bronienia. I zanim dojdzie, oczywiście Tassadar zginął. Oczywiście Tassadar zginął.
Eee, Tassadar oczywiście zginął. Mm, Regar bez heala.
Czy muszę wam przypominać?
No okej, to już jest G G. Eee, Tassadara reportujemy za celowe ginięcie. Także tak to tyle, tyle z tej gry. Yy, tyle z tej gry. Yy, my nie mamy zamiaru już wychodzić nawet. Yy, kogoś jeszcze za fiderkę? Diablo, nie? Diablo, bo nic. Don't worry, Azmo. You only tried rest inters. Jedyny Azmo coś próbował. To zresztą widać po tabelce, tak? To zresztą widać po tabelce. Azmo, który się stakuje, yy, gra z Tassadarem, który fiduje i ma, no, jak wejdziemy sobie w statystyki, Smodan czterdzieści sześć tysięcy depsa, yy, i expa, i ten, a Tassadar co? No nic. Tassadar nie musi się stakować, tak? Więc o czym my tutaj rozmawiamy? Smodan, który yy, nawet se zrobił te dwieście staków, nawet se gra, powiedzmy, yy, fajnym buildem. Ja takim kiedyś grałem, to jest taki build pod kulkę. Yy, nawet fajny. No i Tassadar, który gra pod wszystko. No to jest troll, to jest troll, bo zaczyna od Q, potem idzie nagle w zaporę, potem znowu idzie w echo psioniczne, czarna dziura, bo po co Archont, żeby się bić w zergach. Yy, zaczął od talentu na Q, a później nic więcej na Q nie ma. <laughs> Więc to jest troll. To jest troll, to jest troll. Sonia leczenie z autoataków i czysto build pod Whirlwind ze skokiem. To takie to sobie, Whirlwind. No ale my nie mieliśmy jakiej i tak zatrzymać, więc, więc tyle. Moi kochani, była wygrana, była przegrana, więc jest uczciwie, uczciwe dwa odcinki zaliczone. Trzymajcie się, siemanderko i pa pa!